Szanowni Państwo, już za kilka dni spotykamy się tutaj w oddziale Centrum Kultury i Promocji przy Kościuszki dwadzieścia sześć na konferencji pod tytułem Relacje rodzic-dziecko w erze cyfrowej transformacji. Dzieci to nasz skarb. Rozwój cyfryzacji, rozwój technologiczny niesie za sobą szereg korzyści, ale również pewne zagrożenia. I o tych zagrożeniach my dorośli powinniśmy wiedzieć, o tych zagrożeniach między innymi chcemy na tej konferencji rozmawiać. Ale o szczegółach opowie Adam Mróz, osoba, która tę konferencję wymyśliła.
Podczas tej konferencji będziecie mieli Państwo okazję dowiedzieć się więcej o modelach relacji rodzic-dziecko, kompetencjach dwudziestego pierwszego wieku, sposobie funkcjonowania mózgu nastolatka oraz o rodzajach uzależnień i ich profilaktyce. Dzieci to nasza przyszłość, więc wspólnie zadbajmy o jej bezpieczeństwo. Do zobaczenia. Adam Mróz, dyrektor Centrum Helen Doron w Kraśniku.